Witam was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony SQBunny. Dzisiaj zaległy materiał z wota, miał być we wtorek, ale pojawił się materiał z A S G, po prostu nie mogłem się powstrzymać. I takie delikatne podsumowanie maratonu, który postanowiłem zrobić na wytrzymałość. W zasadzie ostatnie cztery maratony robiłem na wytrzymałość, żeby sprawdzić, czy jest to w ogóle możliwe. I tak naprawdę w dwóch dało się, w dwóch nie dało się. M pięćdziesiąt cztery należał do tych maratonów, czyli Renegat, którego tak naprawdę przy moim nakładzie czasu poświęconego na World of Tanks nie dało się zrobić, nie kupując. Zrobiłem go dziewięćdziesiąt procent na maksa, zostały może dwie godziny gry i za resztę musiałem zapłacić. Fakt faktem było to tylko dwadzieścia pięć złotych, ale pytanie, czy tutaj przypadkiem nie kończy się już free to play, a nie zaczyna pay to win, ponieważ jak wiecie, czasu na World of Tanks poświęcam dość dużo. W moim przypadku w przeciągu całego maratonu było to czterdzieści osiem godzin. Po osiem godzin dziennie od poniedziałku do piątku i po cztery godziny w każdą niedzielę. Jak wiecie, nie gram w sobotę i w niedzielę gram bardzo mało. Gdybym ten czas poświęcił na World of Tanks i w sobotę, i w niedzielę, czyli w weekend, czołg udałoby się zrobić, ale pytanie, czy o to chodzi. dwieście pięćdziesiąt jeden tysięcy expa było do zdobycia. Jak się okazało, w tym przypadku było to za dużo. Wcześniejsze maratony T S pięć, S U sto trzydzieści, Carnarvon Action X, tylko jeden z nich był taki, że nie dałem rady, reszta była osiągalna i kończyłem zawsze go na dwa trzy dni wcześniej. I teraz pytanie, czy tak naprawdę osoba, która, y, pracuje bądź chodzi do szkoły, uczy się, ma szansę zakończyć ten maraton, nie wydając ani złotówki. Oczywiście mówię o wytrwało-, o wytrwałości. Nawiasem rzecz mówiąc, następne maratony myślę, że zrobię na mistrzostwo. Zobaczymy, jak będziemy się, y, bawić w tamtej sytuacji. Jeśli chodzi o wytrwałość, no tylko dwa z ostatnich czterech, y, dało się zrobić, nic nie kupując, podkreślam, przy moim nakładzie czasu, bo jeśli to przeliczymy, to było sześć godzin dziennie musiałbym, y, poświęcić na, w zasadzie nie sześć, cztery przecinek osiem godziny dziennie musiałbym poświęcić na wota codziennie przez te dziesięć dni. Jeśli na przykład założymy, że osiem godzin pracujemy, dokładamy te pięć godzin, robi nam się już trzynaście godzin w ciągu doby, trzeba spać, trzeba dojechać do pracy, oczywiście przykład pracy, trzeba coś zjeść, mieć chwilę, możemy założyć, że jest rodzina i tak dalej, no z całym szacunkiem, ale ni hu hu, przy zdrowym podejściu do gry nie dało się tego zrobić bez, e, zakupu jednego, dwóch, trzech etapów, nieistotna. Mm, ale nie dało się. Oczywiście po to pracujemy, żeby mieć pieniądze i nie trzeba, żeby nie, e, poświęcać aż tyle czasu na to, także być może to jest rozsądne. Jeśli chodzi o szkołę, nie jest mi to tak łatwo wyliczyć, ponieważ nie wiem, każdy oczywiście uczy się indywidualnie, indywidualną część czasu poświęca na naukę, szkoła mniej więcej pewnie tyle samo godzin. Ciężko mi powiedzieć, ale też wydaje mi się, że bez no-life'enia byłoby, y, na styk lub nie dało się zrobić tego wcale, trzeba było coś kupić po raz kolejny, czy przypadkiem nie tu zaczyna się pay to win, bo poświęcamy mnóstwo czasu, a tak naprawdę nie jesteśmy w stanie tego osio-, tego osiągnąć. Sam regena, rent, rentgenat to jest efekt przekręca-, przekręcania tej nazwy na wszystkie możliwe sposoby w przeciągu y, trwania całego maratonu na streamach, ponieważ już y, mnóstwo y, powstało przydomków degenerat, y, denaturat, rentgenat, renegat i tak dalej, i tak dalej. Czy jest wart? W zasadzie kosztował mnie dwadzieścia pięć złotych i powiedzmy, że do pięćdziesięciu albo do siedemdziesięciu pięciu bym kupił. Jest bardzo przyjemny, ma oczywiście jedną piętę achillesową, którą bez wątpienia jest e, ta kopułka na wieży i ona robi nieziemską robotę, bo po prostu mamy taki troszkę T sto dziesięć E pięć na ósmym tierze, czyli coś, które, w co każdy się wbije, nie ma tutaj większego problemu, no chyba że poleci bardzo po bokach, to się nie wbijamy, ale tak wbijamy się za każdym razem, także wszelkie atuty, na przykład w porównaniu do mm, ostatniej nagrody z linii frontu, czyli A F A-za, mm, zasadniczo tak, jeśli porównamy go tier do tieru, to A F A na dziewiątkach jest dużo lepszy niż M pięćdziesiąt cztery na ósemkach. Oczywiście nakład czasu, no w zasadzie można chyba zaryzykować, że może niepodobny, bo na tamten było tak naprawdę dziesięć czy dziewięć miesięcy gry, może osiem, zależnie od tego, jak szybko nam szło. Ja go miałem w ósmym miesiącu, czyli w zasadzie w pierwszym miesiącu, w którym było możliwe. Renegata zrobiłem tak naprawdę ostatniego dnia i maraton był zrobiony tylko na dziewięćdziesiąt procent. Jestem ciekaw waszych opinii na ten temat, czy uważacie ten mata-, maraton, że był uczciwy, bo z tego co ja pamiętam, na przykład na S U sto trzydzieści udało mi się skończyć kilka dni wcześniej, na T S pięć udało mi się skończyć kilka dni wcześniej, tam były troszkę inne zadania i sprawiało to wszystko więcej satysfakcji, więcej radości i nie byłem tak wymęczony po całym maratonie, może psychicznie można tak za, y, zaryzykować takie stwierdzenie, radość z nagrody była dużo większa i w zasadzie cała przychylność, y, y, i wrażenia i wspomnienia z maratonu były dużo, dużo przyjemniejsze. Tutaj tego nie ma, tutaj było zrobione na ostatnią chwilę i tak szczerze trochę szkoda, tak? Miejmy nadzieję, że następny maraton już będzie minimalnie łatwiejszy. Ja oczywiście jak zwykle przypominam maraton na pilota, gdzie zadania były naprawdę przyjemne, grało się fajnie przez te dwa tygodnie, w zasadzie przez dziesięć dni z tych dwóch tygodni i naprawdę mega miło wspominam ten maraton, bo nie był jakiś wyżyłowany, wręcz można odważnie sobie powiedzieć, że był prosty. Nie było już później takiego maratonu, chociaż te maratony, o których wcześniej mówiłem, były całkiem okej. M pięćdziesiąt cztery jako nagroda, no dobra, powiedzmy, że akceptuję ją, mogłoby być trochę lepiej. No ale cóż, nie każdy czołg może być O P, w końcu możemy zaryzykować o, o, Odważne stwierdzenie, że największym problemem M pięćdziesiąt cztery Renegata w bitwach jest to, że nie jest radziecki. Gdyby był radziecki, wyglądałoby to prawdopodobnie zupełnie inaczej. Być może udałoby się zlikwidować garnek i czołg, był, czołg byłby O P. Niestety to mu nie grozi, jest amerykański, ma wspaniały karabin maszynowy u góry i z tym tak naprawdę mm, musimy się pogodzić. Tak jak powiedziałem, jestem ciekaw waszej opinii na temat maratonu, czy zrobiliście, czy yy, udało się go zrobić w stu procentach, czy może trzeba było coś dopłacić. Tak jak powiedziałem, ja ze swojej strony następne maratony postaram się grać na mistrzostwo i zobaczymy, ile, w czasu, ile czasu wtedy to zajmie, bo moim zdaniem maraton na mistrzostwo będzie się dało ukończyć w ciągu powiedzmy dwóch, trzech dni. Zobaczymy, czy to jest realne, zrobimy mały challenge i będziemy wszystko wiedzieć, bo jednoznacznie wychodzi, że na przetrzymanie, wytrzymanie, czyli na poświęcenie jest bardzo ciężko i wcześniej można było zrobić, w tym przypadku nie można było zrobić, oczywiście podkreślam, moim nakładem sił. Zobaczmy w następnych, jak wygląda to mistrzostwo. W dzisiaj, w dziś... Wszystko w dzisiejszym odcinku. Zapraszam Was do komentowania, lajkowania, subskrypcji. Zapraszam Was również niezmiennie na streamy, które odbywają się od poniedziałku do piątku, od ósmej do czternastej, od dwudziestej do dwudziestej drugiej, w niedzielę od osiemnastej do dwudziestej drugiej. Ja się dzisiaj z Wami żegnam. Pozdrawiam serdecznie. SQBunny.